Cześć, z tej strony Zdrapkowe Małżeństwo, czyli i Kinga.
Przemek.
Przychodzimy do Was dzisiaj z premierą nowej zdrapki Polska Polska, e, która tak naprawdę wydaje nam się dosyć podobna do wszystkich, które są po pięć złotych tak naprawdę, e, bowiem szukamy wygrywających liczb wśród naszych liczb.
Jedynym innym elementem jest może to, że szukamy tutaj jako szczęśliwego symbolu motylka.
Więc to może jakby odróżniać. Szata graficzna jest bardzo ładna, także może to. No i jeżeli chodzi o stopnie wygranych, to
Tak, no tutaj zaczynamy od klasycznego zwrociku, czyli pięć złotych. Następny stopień to dziesięć złotych, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto. No i tutaj już zaczynają się te ciekawsze wygrane, czyli pięćset, dziesięć tysięcy i sto tysięcy.
jest to też o tyle fajne, że jak już widzisz na przykład, że wygrywasz pięćset złotych, no to i widzisz, że coś jest jeszcze, to wiesz, że to już musi być więcej.
Jakbym wygrał więcej niż stuwa, to już bym w ogóle latał jak nienormalny ze szczęścia, także.
Kto wie, kto wie, co tutaj na nas czeka. Nie no, chyba tak od razu nie rzucają jakichś głównych wygranych, tak mi się przynajmniej wydaje.
No to patrz.
Mamy dla Was sześć sztuk, czyli wkład w dzisiejszy odcinek to trzydzieści złotych.
Nie są po kolei, więc może to nam da nieco więcej szczęścia, chociaż są blisko, bo niby pani nam wybierała z różnych miejsc, ale okazało się, że chyba wszystko jest między dwadzieścia pięć a trzydzieści pięć, coś takiego.
E, chyba czterdzieści. No nieważne, w każdym razie e, nie będziemy dłużej Wam tutaj gadać. E, będziemy drapać. To zacznijmy od zdrapeczki z numerem dwadzieścia pięć i sprawdźmy, jakie są nasze wygrywające liczby. trzydzieści pięć, osiemnaście, cztery oraz trzy. Bardzo fajna warstwa ścieralna, więc to jest jakiś tam już plus. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, siedemnaście, oczywiście wszystko obok, trzydzieści cztery kolejne obok, szóstka, trzydzieści trzy, mamy motylka, więc już jest jakaś wygrana, super, siedem i dwa. A pod motylkiem mamy pięć złotych, także jak na początek super. Z tego, co przynajmniej ja dzisiaj oglądałem premiery, to M M M oznacza pięć złotych, także wszystko się zgadza.
Kolejną naszą zdrapką jest zdrap-, zdrapka z numerem trzydzieści. Zobaczymy, czy może będzie bardziej szczęśliwa od poprzedniej. Bardzo bym się cieszył. No to sprawdźmy nasze wygrywające liczby.
To trzynaście, czy pechowe to zobaczymy. sześć, cztery oraz jeden, czyli tak niskie nomina-, nominały. To co, zaczniemy od pewnie jakiejś trzydziestki. Hmm, trójka, czyli obok. dziewiętnaście, jedenaście, dwa, obok, siedemnaście, czternaście, obok, osiem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, no i naszym ostatnim, ostatnią liczbą jest dwadzieścia osiem, czyli zdrapka pusta. Tak, dwie różne kontrolne to potwierdzają.
To teraz pora na zdrapeczkę z numerem trzydzieści dziewięć. Zobaczymy, co nam przyniesie. Wygrywające liczby to dwadzieścia jeden, cztery, dwadzieścia trzy oraz dziewięć. A nasze to szesnaście, dziewiętnaście, jedenaście, trzydzieści dwa, mamy dwadzieścia trzy, to nie w tą stronę, trzydzieści trzy,
Często się pojawia trzydzieści trzy, chyba w każdej.
jedenaście też, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, piętnaście, trzy i ostatnia liczba to dwadzieścia dwa, czyli niestety ta zdrapeczka jest pusta.
Teraz mamy zdrapeczkę z numerem trzydzieści dwa. Może będzie bardziej łaskawa od poprzedniej. No to sprawdźmy nasze wygrywające liczby. siedemnaście, trzy, piętnaście i trzydzieści cztery. Tutaj mamy jedyneczkę, osiemnaście, obok dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, szesnaście, czyli obok, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, po raz kolejny, czternaście, obok i na sam koniec dwadzieścia sześć. Coś chyba dzisiaj nie mam ręki.
H A. Pora na zdrapkę z numerem dwadzieścia siedem. Tak trochę biednie, więc przydałoby się jakaś wygrana. trzynaście, dwanaście, trzy, oraz dziewięć, także niziutko wszystko. A tutaj mamy siódemkę, szesnaście, jedenaście, trzydzieści jeden i dwadzieścia cztery. A na dole mamy trzydzieści, jedynkę, trzydzieści dwa, czternaście i ostatnia szansa to niestety osiem, więc S A mówi nam, że to zdrapka przegrana. Zatem ostała, została nam tylko ostatnia zdrapka,
Oby wygrana. No to może najpierw sobie odkryjemy liczby. Mamy trójkę, trzydzieści trzy klasycznie, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, trzynaście, ona się często pojawiała w wygranych, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, osiemnaście i dwadzieścia sześć.
czyli żadnego motylka nie ma, także musimy liczyć na wygrywający.
Tak. To pierwszą naszą liczbą jest trzydzieści dwa. No wiadomo, obok jest, ale konkretnej naszej nie ma. trzydzieści
Też nie ma.
cztery też nie ma, jest obok. I dwanaście, czyli znowu obok. Tak, no i widzimy, że przegrane.
No to nasza premiera nie jest zbyt udana. Na wydane trzydzieści złotych zwróciło nam się zaledwie pięć. pięć zdrapek nam przegrało, jedna była tylko wygrana. Jest to pięć złotych w motylku, także no średnio, powiedziałabym, że słabo.
W motylku. No słaba ta zdrapka.
Chyba najgorsza premiera. W każdym razie pamiętajcie o tym, że u nas na kanale trwa konkurs. Sprawdzajcie sobie pod poprzednim filmikiem, jakie są zasady, piszcie komentarze, a my trzymamy za Was kciuki, żebyście mieli rację i żeby udało Wam się trafić idealnie w ten wynik, w który powinniście trafić.
To dziękujemy za dzisiejsze drapanie.
Zostawiajcie łapki w górę, żeby nam było lepiej po tej słabej premierze. No i widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach.